Jeszcze tylko narysować tą kreskę ostatnią, ostatnią, ale nie, nie udaje mi się! Ten ołówek jest zbyt stary. Ej, zaraz, co to? Wow, kredki Smileslow Team? Czekaj, jeszcze coś leci! O, i teraz to można rysować. Od razu lepiej to wychodzi. Jeszcze tylko środeczek i mamy to, udało się! Nowe kredki i flamastry są już dostępne na sklepie smileslow kropka p l. Padajcie! Szybko, szybko biegniemy do szkoły, mam spóźnienie, piętnaście minut, zaspałem i biegniemy szybciutko do szkoły, bo będę miał uwagę. O, o. Albo wiecie co, nie będę się tym może przejmował, dlatego że w tej szkole mój tata jest kimś ważnym. Oni już mają lekcję, lekcja dawno się zaczęła, piętnaście minut temu. O, jest tu jakieś dodawanie, mnożenie, ja tego nie lubię, ale muszę iść szybko właśnie na tą lekcję. Dzień dobry, przepraszam.
O, dzień dobry. Co to za spóźnienie?
Eee...
On się spóźnił.
No i co, że się spóźniłem? No i co, no i co, no i co?
Jest już piętnaście minut po dzwonku.
No i też powinieneś dostać uwagę.
No piętnaście minut i co z tego?
Takie duże spóźnienie, nie, nie akceptuję tego.
Ale wziąłem książkę. Wziąłem, a czemu pani tego nie akceptuje?
Będzie uwaga do dziennika albo jedynka ta, za takie spóźnienie.
Co?
Na lekcję matematyki tak się spóźnić tyle czasu, o nie, nie, nie.
Uwaga?
Haha, dostanie jedynkę.
Cicho bądź ty! Eee, się wkurzam na ciebie.
<laughs>
No nie, nie, oni się, się na mnie śmieją. No spóźnione...
I zaraz poproszę cię do tablicy jeszcze na, do rozwiązywania zadań.
A oni piszą. Tato, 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 ona chce mi spuścić, yy, wpuścić, w sensie dać mi, o!
Halo, halo, co tu się dzieje?
E, ta, tato, ona chce mi dać y, jedynkę i uwagę. Ta pani nauczycielka, za że się spóźniłem. Powiesz jej coś?
Słucham? Halo? E, co?
Yy, o, dzień, dzień, dzień dobry, panie dyrektorze, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Co to, co to ma znaczyć? No młody się spóźnił, ale to, to nic, z te, ni- nic się z tego nie ma, o co chodzi?
Yy, aha. Yy, no, no dobrze, to, to ja nie będę nic wpisywać.
I co, i co?
Yy.
Tak, proszę panią, proszę tutaj, żeby usiadł i już zacznijcie lekcję, bo tracicie czas.
Ale to jest nie fair.
Do, dobrze, to... Dobrze, to ja już, ja nic nie będę wpisywać.
Nie mam uwagi, nie mam uwagi, nie
Dobrze, panie dyrektorze.
Dokładnie, dokładnie.
mam uwagi.
Proszę rozpoczynać lekcję. Do widzenia.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, już się da.
Dobrze.
A i co, i co, nie mam uwagi.
To jest nie fair.
Cisza, cisza w klasie. Zaczynamy lekcję, dobrze.
Nie mam uwagi, nie mam uwagi.
Kto przyjdzie odpowiedzieć na to zadanie?
I ja, ja nie chcę.
Może, może Smileslow.
Nie, ja nie chcę odpowiadać na to pytanie. No dobra, już muszę. <laughs>
No dobrze, to zapraszam tutaj, proszę odpowiedzieć. Ja sobie
dwa plus trzy
Na pewno nic nie
zapiszę.
razy sześć.
umie.
Ej, weźcie widzowie, pomóżcie mi, napiszcie w komentarzu, ile to jest. Ej, kto zgadnie, temu przypnę serduszko. Napiszcie w komentarzu to równanie, kto to rozwiąże. Może wy jesteście mądrzy, bo ja to nie jestem. Możecie napisać komentarz i kliknijcie łapeczkę w górę. O, tyle chciałbym mieć łapeczek. Możecie teraz kliknąć szybko łapeczkę, ja sobie sprawdzę, kto kliknął i kto napisał komentarz. A to jest dwa plus trzy razy sześć. Nie wiem, ile to jest. Nie wiem, proszę pani, nie wiem, nie umiem.
Yy, dobrze, to ja, ja ci podpowiem, ja ci podpowiem.
Ha, dostanie jedynkę.
To jest dwadzieścia, to jest dwadzieścia.
dwadzieścia? Nie wiem, czy pani mnie nie oszukuje.
dwadzieścia. To jest dwadzieścia, no.
Yy, nie wiem, nie wiem, to jest dwadzieścia. Okej, dwadzieścia!
Tak, tak.
Zgadłem, zgadłem!
Musisz poćwiczyć. Dobrze, super, to dostajesz piątkę.
Chyba. Jest! <laughs>
Co?
Dostajesz piątkę, gratulacje, już sobie wpisuję.
Mam piątkę, mam piątkę.
Ale
A co?
Dobra.
pani nie powinna mu
Brrr.
Y,
Odpowiadać.
Brrr.
proszę o ciszę, proszę o ciszę w klasie, tak nie może być.
Mam piątkę.
Dobrze, ja mam kolejne zadanie.
Dlaczego oni się wkurzają? Patrzcie, jak się wkurzają. Ej, oni tam piszą.
Proszę, Livia, do tablicy.
Właśnie
Proszę odpowiedzieć.
Ja?
wszyscy y, ko koledzy i koleżanki mega się wkurzają.
Tak? Szybko, szybko, bo nie mamy czasu, to już powinniście dawno wiedzieć.
Hmm.
Dobra, o, kolejne równanie.
Yy.
Ale za długo myślisz, za długo myślisz. Nie, dostajesz jedynkę, powinnaś od razu znać odpowiedź.
Ale, ale ja dopiero tu podeszłam do tablicy!
Za długo myślisz, to już powinnaś dawno znać odpowiedź, siedząc w ławce. Za, do, do ławki wracaj, zapisuję jedynkę.
Jest! <laughs>
Jedynka.
Ale on... Pani mu podpowiedziała!
Dobrze.
Nik, nikomu nie podpowiadałam.
Stał bliżej przy tablicy! To jest nie fair!
Następna, Ola do tablicy, proszę bardzo, kolejna.
<laughs>
Szybko, kto odpowie na to pytanie? Szybko. Ale już.
e, Ola do tablicy, o nie, Ola.
Dawaj. Nie, no nie wstajesz, to dostajesz jedynkę.
O nie, kolejna jedynka, Ola, wstaw, wstaw, wstaw.
Dostajesz, no, w końcu wstałaś. Ile to jest?
Idzie, idzie, idzie.
Szybko myśl.
Ole, co tu się dzieje? Ale bym się czegoś napił. Ale czekaj, ten kubek jest pusty, nie mam picia. Ej, zaraz, zaraz, co tu leci? E, woda? Ale gorąca. Może to się zrobi. Czekajcie, czekajcie. Coś zaczyna się pojawiać? Zaraz, zaraz. Ej, to działa. Grafika się pojawia! Nowy magiczny kubek Kosmos SmileSlow Team już dostępny na sklepie smileslow kropka p l. Ciekawe, jaką ona dostaje teraz ocenę. cztery razy cztery.
Dobrze odpowiedziałaś, ale za długo, więc dostajesz dwóje.
Za długo odpowiadałaś. Dwójka. O, a ja zgłodniałem. E, proszę pani, proszę pani, mogę iść na śniadanie, na przerwę?
Ale przerwa jest dopiero za dziesięć minut, to jeszcze nie.
Nie mogę iść na przerwę? A czemu?
Nie możesz iść, no wszyscy razem pójdziecie, tak?
Ale...
Proszę usiąść, no.
O nie! No tak być nie może. Teraz wykładam telefon, wykładam telefon, dzwonię do kogoś. Dzwonię do kogoś.
Proszę schować telefon, nie używamy telefonu na lekcji, tak?
To pani mówi, że
No właśnie
Wszyscy mają, wszyscy,
nie mogę.
uwagę powinien dostać.
wszyscy do, mają te same zasady. Zaraz sobie tutaj zapiszę, co ty tutaj robisz.
O nie! E, halo, halo, tato, tato, weź przyjdź.
Halo, halo.
E, słuchaj, e, chcę mi stawić jedynkę, że ja nie chcę iść na przerwę i telefon używam. Proszę przyjdź, tato, uratuj mnie.
Z kim ty tam rozmawiasz?
Jedynkę, słucha. Czekaj, poczekaj tam, synek, zaraz przyjdę, zaraz przyjdę.
Okej, dobrze, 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 tato, no przyjdź, przyjdź, okej. Na razie. Dobra, dobra, no zaraz się zobaczymy. <laughs> Zaraz się zobaczymy, jak mój tata przyjdzie.
Ale o czym ty mówisz?
O, już idzie, już idzie, już idzie tata dyrektor.
Zaraz zrobimy jeszcze wejściówkę kart... Y, o, o, dzień dobry, dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, o co tutaj chodzi?
<laughs>
Tak?
Yy, no bo...
Zostałem wezwany tutaj i syn mi powiedział, że nie mógł do mnie zadzwonić. O co chodzi, proszę panią? Wytłumaczy mi to pani.
No ale proszę pana, no bo na lekcjach nie używamy jakby telefonów, no nikt nie może używać.
Tak, ale mój syn może do mnie zadzwonić i mówiłem mu, że w każdym problemie, gdy ma jakiś problem, może zadzwonić, więc proszę
No właśnie, ja na przykład nie mogę.
Jest.
mi tego nie podważać, dobrze?
No dobrze, dobrze, rozumiem.
Tata wszystko załatwi, tata wszystko
Mhm, no, no to,
Żeby mi to
załatwi.
no to...
było ostatni raz.
Yy, dobrze, to, to przepraszam i już nie będę mu zwracać uwagi na to.
Tato, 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 mogę iść na przerwę? Mogę iść na przerwę, tato? Teraz?
Ale co, zmęczony jesteś?
Jestem zmęczony, jestem głodny, mogę iść na przerwę?
No to idź raz, dwa tam, odpocznij sobie.
A ty, aha.
Dobra, mój syn, mój syn jest zmęczony i musi wyjść
Ale ja też jestem już zmęczona!
Mój syn jest zmęczony.
na przerwę.
No, no, do, no dobrze, no.
Ja muszę iść, dobra. Na razie.
Dobrze.
Ja też idę w takim razie.
No.
Livia, ty
Ej, ona nie może!
Nie, ej!
nie możesz. Livia, zostajesz.
Ej, ty dosiadać, nie możesz.
Ty nie idziesz.
Nie
Ty nie możesz.
No ale to nie
możesz, ty.
Wy za dziesięć minut, za dziesięć minut. Dokończmy sobie jeszcze jedno
Na razie.
Dobra, synu, bo ja muszę ważnego
zadanie.
Opa, dobra, idziemy, idziemy.
maila wysłać.
Dzięki, tato, jesteś super, tato, dziękuję ci.
Ja też jestem głodna.
No, synek, odpocznij i wracaj na lekcję.
Dobrze, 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 idę odpocząć, okej. Idziemy teraz się przejść po szkole. Oni mają lekcję, jak sami widzicie, zobaczcie. Oni teraz muszą się uczyć, a ja poszedłem na szybszą przerwę, dlatego, że mój tata jest dyrektorem tej szkoły. Tak, on jest dyrektorem, on zarządza całymi nauczycielami, tą, tymi klasami i ja mogę mieć lepiej, bo mój tata się zgadza na wszystko. <laughs> Ale oni się wkurzają. Ej, dobra, to jesteśmy teraz na hali, idę się przejść tutaj, poskakać sobie. <laughs> Zaraz sobie wrócimy na lekcję, ale zaraz będzie koniec, wiecie, jak dzwonek. <laughs> O, tu możemy sobie sprawdzać, czy możemy sobie poklikać, co to? O, włączyłem coś, jo, co tam się zaświeciło? Ale światło włączyłem, fajne, dobra, weźmy sobie, zapalmy to. Wow, ale klimat, dobra, idziemy teraz, wracamy sobie. <laughs> Wracamy sobie elegancko, zaraz pójdziemy sobie zjeść coś, albo wyciągnę z plecaka, sobie coś zjemy fajnego. Ej, mogę mieć różne rzeczy. Dobra, o, mo przyjdę z jedzeniem do, na klasę. O, a ciekawe, ona się wkurzy, przyjdę z parówkami <laughs> z jedzeniem, a podczas lekcji nie można jeść, a ja będę. Okej. <clears throat> Dobra, dobra, wróciłem, wróciłem.
Proszę siadać do ławki, no. Jak ja...
Wróciłem, wróciłem.
Ta, a dobrze, dobrze, proszę, no.
Dobrze,
A co ty
Ale to...
mogę jeść.
masz do je... Ale nie można jeść w klasie.
Nie można jeść w klasie? A czemu?
To jest zabronione, bo tutaj się uczymy i kładziemy książki, tak?
No właśnie, wyjdź z tym jedzeniem.
Więc możesz pobrudzić biurko swoje.
Ale ja mogę jeść na lekcji, hi, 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 hi.
Ale w regulaminie szkoły mamy zapisane, że nie jemy na lekcji.
Mogę, mogę.
Od tego jest stołówka szkolna.
O nie, ale się... Ale pani się wkurzyła. A czemu ja nie mogę?
Proszę, proszę to schować natychmiast.
Wyjdź z tymi hot dogami.
Nie ma jedzenia. Bo będzie to śmierdzić w klasie, nie mamy otwieranych okien.
Nie.
Jak ja tutaj wywietrzę? Zabieraj mi
Nie.
Przeszkadzasz w
to stąd.
Ja chcę...
lekcji.
Zabieraj mi to stąd.
Ja chcę, cicho bądź tam. Ja chcę jeść na lekcji, bo jestem...
Ty bądź cicho.
Bo jestem głodny, a jak jest człowiek głodny, no to je jedzenie. Ja nie będę czekał, żeby się aż cała lekcja skończyła, jak ja jestem głodny teraz.
No to masz... Ale ty już byłeś przed chwilą na przerwie, więc teraz już powinieneś być najedzony.
A ta co wychodzi? Ej, proszę pani, proszę pani, ona wyszła z ławki, proszę ją teraz uwagę dać. No, ona, ona wychodzi.
Właśnie usiądź. Dobrze, ja zapiszę uwagę. Uwaga dla Oli za to, że wstaje.
No, a dla mnie...
Wchodzi w czasie lekcji, no.
A ja mogę zjeść to? Ja jestem głodny, ja chciał...
Nie ma jedzenia. Uwaga!
<gasps> Co? Dla mnie też uwaga?
Tak, uwaga dla ciebie też.
O nie, ja dzwonię po tatę.
Ha, w końcu.
Tato, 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 halo, halo, jesteś tato, tato, proszę przyjdź na lekcję, ja nie mogę jeść na lekcji, a jestem taki głodny, możesz przyjść, proszę.
Halo? Co tam znowu się dzieje?
Pro...
Czekaj, synek, zaraz przyjdę, zaraz przyjdę, porozmawiam z tym nauczycielem.
Okej, dobrze, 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 no, ja zaraz będę mógł jeść. Hihi. A czemu one stoją mi tutaj? Proszę, niech usiadą na, na ten.
Proszę siadać, bo one są wkurzone na ciebie, ale mm, proszę usiąść.
Czemu? Proszę, proszę usiąść. O, już idzie mój tata, ale ich ochrzani. Tato, tato, zobacz, zobacz te dzieci.
Proszę pani, o co tutaj chodzi? Dlaczego mój syn nie może... Co, co on robi?
One, one, one nie chcą, one nie chcą usiąść.
A ja.
O, już usiadły, jak się boją. I ona mi każe, jest mega wkurzona na mnie i nie pozwala mi jeść. Tato, powiedz jej coś, ja chcę jeść, zobacz, jakie mam fajne parówki.
Proszę pani, mój syn musi sobie zjeść, ponieważ jest głodny, w domu nic nie jadł i o co tutaj chodzi? Nie rozumiem tego zajścia w ogóle.
No, no, no dobrze, no.
A ona skacze?
No bo ja nie chciałam, żeby jadł na lekcji, bo strasznie wtedy śmierdzi w klasie, a my nie mamy okien takich.
Proszę ją uspokoić, żeby wrócić.
A czemu to dziecko tutaj stoi koło nas?
Wróć do ławki. Do ławki napisałem, wróć do ławki. No.
Właśnie, siadaj tutaj. Siadaj tu, ej.
Ale już. <laughs> Ona się nie słucha, jej jedynkę.
Halo, proszę usiąść.
Proszę usiąść, proszę usiąść. No, już dostała.
Tak, no. No.
No i uwaga, uwaga dla niej, roz- zrozumiano? I wara mi tutaj na mojego syna jeszcze raz coś powiedzieć.
Tak, tak, tak.
Może używać telefonu, jak do mnie dzwoni i może jeść, jeżeli jest głodny.
Ale on nie może jeść tych śmierdzących parówek, no.
Dobrze, dobrze.
No dobrze, no. Dobrze, dobrze.
Rozumiemy się?
<laughs> Haha, elegancko, będę se jadł, będę se
Dobrze, dobrze, będzie mógł zjeść.
Żeby mi to było
jadł.
Fair!
ostatni raz.
Będę se jadł, elegancko.
Proszę się przestać buntować, proszę.
Proszę usiąść, proszę usiąść, bo zaraz rodziców będę wzywał.
A to jest nie fair!
Ej, ona skacze na lekcji, proszę dać jej jedynkę i
Proszę,
No i skacz, a ty co robisz na
uwagę.
Dobrze,
proszę wezwać jej
lekcji?
Livia, dostajesz jedynkę, jedynkę za, za to, że mnie nie słuchasz.
rodziców. Proszę wezwać jej, jej rodziców do mnie, do dyrektora po szkole.
<laughs> Proszę wracać rodziców.
No tak, super!
Dobrze, dobrze, panie dyrektorze, przyjdę,
Dwie na jednej lekcji.
Ja mam najlepiej, ja se jem,
przyjdę po szkole i za, po...
Usiądź, usiądź, bo dostaniesz drugą uwagę.
ja mam... Ja mogę sobie jeść elegancko. No dzięki, tato,
Do widzenia.
Niech pan idzie synka po
papa, tato.
Na razie.
główce głaskać.
Ahahaha, mój tata jest dyrektorem, ahahaha.
Dobrze, s- słuchajcie, słuchajcie, teraz proszę już o spokój, już przerwa jest, tak?
Tak? Dobrze, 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 ja sobie zjem.
Proszę wejść na przerwę.
Okej, dobra, już przerwa? Okej, no mamy przerwę w takim razie.
I widzimy się na następnej lekcji.
Dobrze, dobrze, jest przerwa, jest przerwa, okej. Możemy się bawić superaśnie. Du, du, du. O, włącz, ej, a co jak włączę alarm, fire alarm? <laughs> I zwalę na ciebie, ej, ej, ty, ej, ty, ej, ty, zwalę na ciebie, włączę alarm i powiem tobie. I ty też. <laughs> Patrz, patrz, kliknie, dobra. Szybko, szybko, uciekamy, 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 kliknąłem coś.
Co ty robisz?
<laughs>
Ej, dlaczego ty to kliknąłeś?
Co się dzieje, co się dzieje? Alarm w szkole jest!
Alarm w szkole, alarm w szkole, co się dzieje?
Proszę pani, Smajluś go, go dotknął!
Co się stało? Kto włączy... Ty włączyłaś...
To on!
Panie dyrektorze, panie dyrektorze, poważnie, o nie, alarm,
Ty włączyłaś alarm?
O co chodzi?
alarm.
Czemu tu alarm
Kto?
To on był,
wyje?
Kto włączył alarm?
proszę pani!
Halo, proszę to
Ja
To on!
wyłączyć.
widziałem, ja widziałem, ja widziałem, ja widziałem, kto włączył, ja widziałem.
Kto włączył ten alarm, synek?
Kto włączył?
Ja widziałem, to była ona, to ona, to ona, to ona robiła.
Ty?
O ty, mało.
Nie, to był Smajluś!
To
To ona,
Dobra.
ty?
to ona napisała to smaj... Co, to nie ja.
Bo teraz straż tu jedzie, straż tu jedzie, ktoś będzie musiał pokryć koszty.
To jej
O nie,
W, wzywamy
rodziców, po...
panie dyrektorze, ja
To
rodziców do szkoły po szkole.
nie wiem, ja nie wiem, co jej strzeliło do głowy, ale wyjaśnię to z nią, porozmawiam z nią.
rodziców jej obciążyć. <laughs> Ej.
Proszę ich rodziców też wezwać do szkoły.
Ale to był Smile! Dlaczego nikt nas nie słucha?
Ktoś musi ponieść za to koszty.
<laughs> Ale wina poszła na nią. A słuchajcie, chciałbym wam coś o czymś powiedzieć. W ogóle na moim sklepie będzie Black Week! Już za tydzień będą największe rabaty na całym moim sklepie! Na wszystkie rzeczy, które widzicie, na właśnie poduszki, czapki i wiele więcej. Na wszystko, rabaty aż do minus dziewięćdziesiąt procent. Także wpadajcie, link macie w opisie Black Week. Tutaj wam pokazuję. Rabaty bardzo duże już za tydzień i jeszcze nowe czapki też będą w przecenie świąteczne Świętego Mikołaja. Czapki nowe, zobaczcie, SmileSlow Team, eleganckie takie zrobiłem nowe, także wpadajcie, sprawdzajcie, dużo nowości, link w opisie smileslow kropka p l, a my dalej powracamy. <laughs> Ona płacze, zobaczcie, płacze, płacze. <laughs>
A więc tak, zapraszam tą uczennicę za mną, pójdziemy do e, tutaj do mojej, mojego pomieszczenia i porozmawiamy sobie na
Jo, ona idzie do dyrektora, idzie do dyrektora, idzie do dyrektora, do dyrektora.
Syn!
osobności.
Do dyrektora, do dyrektora.
To nie była ona!
Zapraszam, za mną.
<laughs> A to byłem ja, to byłem ja, to byłem ja. Dobra, idziemy sobie. Mm, tu mamy siłownię, gym. O, poszedłbym sobie poćwiczyć, ale tu nie ma. Aha, tu jest apel, dobra, i tu możemy mieć apel.
Dajcie teraz tu, <laughs> haha, i co?
Doigrasz się w końcu, rozumiesz?
A co grozisz mi, grozisz mi i co mi zrobicie, co mi zrobicie?
No, masz przychlapane, słyszysz?
<laughs> Co mi zrobisz? Ej, co to jest?
Jak to co?
Uuu, ej, sikiera! Sikiera, zostaw mnie, zostaw mnie!
Wracaj tu!
Co to za hałas?
Tato ma, tato,
Co tu się
Dostaniesz!
proszę nauczycielko, proszę nauczycielko!
dzieje?
Co to za krzyki?
Proszę się
Tato, tato, tato!
Co to za krzyki?
zatrzymać! O co tutaj chodzi?
Halo?
Ona mnie goni sikierą, tato, ona mnie goni sikierą, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi!
Co to za hałas? Stop! Livia, stop!
E, tato!
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Nie!
Weźcie,
Gdzie
Co się tutaj w ogóle
weźcie ją,
jesteś, synek?
dzieje?
weźcie ją, weźcie ją!
Musisz dostać za swoje!
Ale masz przegibane, ja zadzwoniłem po tatę, teraz tata przyjdzie, dyrektor! Panie dyrektorze, tato!
Livia, uspokój się, schowaj tą siekierę.
Tato, tutaj jestem, na gym! Gdzie jest? O nie, proszę, proszę to zabrać, po, proszę pani, proszę jej to zabrać.
Mm.
O, jest pani zabrała.
Oddawaj mi to.
Już biegnę, synek!
Dawaj mi tą siekierę.
Dobra, jest.
Oddałam już pani!
No.
Okej, uff. Uff, proszę, tato, tato!
Halo, co tu się dzieje? Co to za krzyki były? Wszystko widziałem na kamerach.
To ona miała siekierę i mi te...
Uczennica zaatakowała!
Tak, proszę jej dać na in...
Uczennica miała ka... Nie, to jest karygodne zachowanie. Proszę za mną, idziemy do dyrektora.
O nie, ja nigdzie z panem nie idę.
<laughs> Idziesz do dyrektora,
Słucham?
Proszę iść do
idziesz, idziesz.
Ja się chyba
dyrektora, Livia, bo zaraz wezmę...
Nie idę!
przesłyszałem.
Poważnie, idziesz.
Jeśli Smile ma jakieś takie udogodnienia, to ja też je będę miała.
<laughs> Musisz iść.
Zapraszam za mną bez dyskusji.
I patrzcie.
Za coś takiego to powinnam dostać szóstkę.
<laughs> Musi iść.
Tutaj, zapraszam za mną.
<laughs> A ja zostałem,
Yy, idę, no.
Wzywamy rodziców.
zostałem, zostałem, zostałem.
Nic mi pan nie zrobi.
Będą poważne konsekwencje.
Nic ci nie jest?
Nie, nic mi nie jest, ci się nie stało, ale ona mi groziła i ona to wszystko chciała zrobić, to ona jest najgorsza, ja jestem najlepszy. No.
No ja nie wiem, co jej strzeliło do głowy. Takie pomysły w szkole, no. Takie rzeczy przynosić do szkoły.
Ja nie wiem, nie wiem, to było dziwne.
Jestem w szoku normalnie.
No. A jaką teraz mamy lekcję, proszę pani? Jaka lekcja teraz?
Zapraszam tutaj, będzie plastyka, będziecie rysować, proszę usiąść.
Wow! Będzie rysowanie elegancko, ja narysuję mojego pieska. Ej, ja, ja narysuję Shibę.
No tak, możecie dzisiaj narysować co tylko chcecie, ale ma być to
Shiba mojego pieska, nowe czapki w
Dzień dobry.
ładne.
ogóle. Ej, czapkę narysuję, fajną czapkę.
Dzień dobry, tak, proszę usiąść.
Okej, rysujemy, czekaj, zmienię kolor sobie elegancko, taki, dobra.
Nie mam gdzie.
Ej, rysuję właśnie czapkę, tylko ona jest taka turkusowa, muszę zmienić kolor. O, taka jest, patrzcie. Teraz tutaj zrobimy coś takiego, o tak, dobra, patrzcie, rysuję teraz czapkę i Shibę narysujemy, tylko muszę patrzeć, jak Shiba mniej więcej wygląda. Dobra, tak.
Jak wam idzie?
<laughs> Nie wiem, tak się...
No szybciej, co to takie brzydkie jest?
Szybciej? Już mu musimy szybciej?
O, jak to brzydko, no jak wy brzydko rysujecie, no tragedia, wy nie macie w ogóle talentu.
Już, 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 proszę pani, ej, ona mnie wyz... Ale się wkurzę, jak zadzwonię zaraz po tatę.
Co to jest? Co to jest? To jest pies?
Dobra, dobra, czekaj, czekaj, teraz tu.
To nawet psa nie przypomina.
Teraz tu, poczeka, proszę pani, okej.
Ja rysuję.
I jak proszę pani, jak proszę pani?
Nie podoba mi się, oceniam to na dwa minus.
Co? Dwa minus?
Bardzo słaby rysunek, nie postarałeś się przez tyle czasu.
O nie! Tato, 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 słuchaj, e, pani
Brzydko.
Halo?
nauczycielka chce mi dać e, dwa minus, a ja narysowałem piękną czapkę Shiby, moją nową czapkę na sklepie i ona mi chce dwa minus, jeszcze mi usunęła rysunek.
Dwa minus? Ja chyba się przesłyszałem.
No proszę.
Poczekaj, zaraz to załatwię.
Tato, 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 weź coś z tym zrób.
Zaraz to załatwię.
No, no, dobra. Okej, zobaczymy se zaraz, zobaczymy se zaraz, zobaczymy se, zobaczymy. No, a, a tu co?
Proszę pani, a jak moja praca?
Oni nie mają, oni nie mają pracy.
No jeszcze nie macie tak dokończone, zastanowię się jeszcze, ale tutaj Smile już skończył.
Muszę się zaraz, tata zaraz przyjdzie, zaraz jak tata przyjdzie do plastyki, do góry.
Musicie dokończyć, tak?
Dobra, <laughs> Zobaczymy sobie zaraz. A oni, patrzcie, jeszcze nic nie narysowali.
A proszę siadać, co ty sobie chodzisz po klasie?
Ja byłem...
Nie wolno chodzić.
Ja byłem pierwszy, ja byłem pierwszy.
No właśnie, nie możesz chodzić po klasie.
Tato, tutaj jestem, tato, tato, tato.
E, tak, słucham. Pokaż mi ten rysunek.
Dwa minus zostałem, no bo mi zmazała teraz.
Dwa...
Zmazała mi.
Dwa, dwa minus?
Ja nic nie zmazałam, sam zmazałeś!
Proszę coś powiedzieć.
Proszę panią, dwa minus. Mój syn ma jest y, artystą. O co chodzi teraz, bo nie rozumiem.
Ja jestem artystą, ja najlepiej rysuję w całej klasie.
Ale no, no temat był inny, on jakoś się nie postarał za bardzo, no ale dobrze, dobrze, to ja już zapiszę, że...
Przecież on bardzo ładnie rysuje. Ta ocena ma się zmienić w trybie natychmiastowym.
Dobrze, dostaję piątkę, tak? Dostaję piątkę.
Dobrze.
O,
Jest,
Ale to nie
teraz mi się podoba.
jest, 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 piątka,
fair!
Dostanie pani
piątka,
Już
podwyżkę.
piątka.
Dobrze.
To
zapisałam, już zapisałam
Okej.
nie fair jest!
w dzienniku.
<laughs> Piątkę mam.
On nie powinien dostać takiej oceny.
A ty co, a ty co?
Livia, ty się nie kłóć, tylko siadaj, bo też dostaniesz zaraz jedynkę.
Jest piątka, piątka, piątka.
Tak jest.
Mm.
Proszę tu uspokoić dzieci, niech sobie tam rysują, a ja idę załatwiać swoje sprawy.
Dobrze, a mogę iść, mogę iść po jedzenie, bo głodny jestem?
Możesz iść po jedzenie, dobrze, tak, możesz iść oczywiście.
Okej, dobra, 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 idziemy, idziemy, idę po jedzenie sobie. <laughs> Wezmę sobie jabłko elegancko, wezmę sobie pizzę. Okej, wezmę sobie to, dobra, weźmiemy. <laughs> Idę sobie zjeść pizzę przy rysunku, uwalaj rysunek. <laughs> Ej, uwyż... Tak, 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 uwalaj rysunek, patrzcie, postawię teraz tutaj jedzenie. O, postawiłem. <laughs> Ej, proszę pani, proszę pani, ona je na lekcji, proszę pani, proszę pani.
Co się dzieje, co się dzieje?
Ona je na lekcji.
Livia, ty?
Ja nie jem, to on to postawił!
Livia, ty jesz? Nie
Ona je na
Proszę
spodziewałam się tego po
lekcji.
pani, to nie ja, to jest jego jedzenie!
tobie.
To ona jadła, ja wszystko...
Ale Livia, to jest obok twojego rysunku.
Ja wszystko widziałem.
Bo on to tu postawił, no proszę pani, no on ciągle mnie wrabia!
Nie spodziewałam się tego po tobie. Zapisuję uwagę do dziennika.
No ale to nie ja!
Ja wszystko widziałem. <laughs> I co?
Zapisana uwaga.
I co? I co? I co? I co?
Mm. Zobaczymy już po szkole.
Co?
Zobaczysz, dostaniesz.
Co? Po szkole? Po szkole? A co dostanę po szkole? Co dostanę? No co?
No, zobaczysz, zobaczysz po szkole, po lekcjach.
Zaraz zadzwonię, zaraz zadzwonię, zaraz zadzwonię po tatę, zaraz zadzwonię po tatę.
A se dzwoń, se dzwoń, synusiu, tatusia. Taki biedny, ojejciu, jejciu.
No, się wkurzacie, wkurzacie się i co? Ja mam, ja, ja jestem lepszy od was, wy jesteście słabi, ja jestem lepszy i od ciebie jestem lepszy i od
Nie jesteś lepszy.
Dobra,
Masz po
ciebie jestem lepszy, ja
spokój!
prostu tatę dyrektora.
jestem słaby. No, a wy jesteście słabi.
Spokój!
No, e, dobra, o koniec lekcji, dzwonek, jest koniec
Koniec lekcji! Koniec lekcji.
Haha.
lekcji, koniec lekcji, koniec lekcji. Dobra, idę jeszcze na chwilkę do taty, koniec lekcji i zaraz sobie pójdę elegancko.
Idź, idź do tatusia, idź do tatusia.
Dobrze, dobrze, dobrze. Zaraz wyjdziemy sobie ze szkoły. O, o, tata sobie elegancko coś przy komputerze robi fajnie. Dobra, tato, to ja już pójdę sobie do domciu w takim razie. To na razie, papa, był fajny cały dzień w szkole. Idziemy teraz elegancko, wychodzimy do domu, idę sobie pograć w gierki. Tak jest, będzie superaśnie, będzie superaśnie. Idziemy sobie.
I co teraz?
I wreszcie koniec szkoły, jupi! Uhu, ten dzień był najlepszy dzięki mojemu tacie, bo jest dyrektorem, a my idziemy na park. Przejdziemy się elegancko na park, pójdę sobie tutaj, bo mój tata ma zaparkowane...
O, Smajluś, cześć.
E, Eee, co wy tu robicie?
Mm, no chodź tutaj do nas podejdź.
Eee, tato? Nie, ja nigdzie nie podchodzę. Co wy robicie? Ej, czemu...
Tatuś już ci nie pomoże.
Czemu macie w ręce coś, pistolety? Ej, eee, wszystko... Ja byłem waszym najlepszym kolegą.
Dobra, brać go!
Ej, czekaj, czekaj, załatwię, czekaj, czekaj, załatwię wam piątki, yy, trójki, szóstki, co będziecie chcieli, proszę, tylko nie róbcie mi nic. Załatw...
O nie, to nas nie przekupi.
Nie, nie róbcie mi nic, proszę! O, o nie, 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 tylko nie to, nie róbcie mi!
Pora z tobą skończyć. Chodź tu!
Aaaa, nie!
Już!
Zostawcie mnie!
Brać go!
Zostawcie mnie, tato! Tato!
Brać go szybko, zanim ucieka!
Tato!